Siema wszystkim, z tej strony oczywiście Franeueue. Dzisiaj grałem sobie na Bedwarsach na Mineplayu. Słyszałem, że Mineplay strasznie zgalopował, jeśli chodzi o T N T jumpy, hity i fireball jumpy. Że naprawdę gra się tutaj teraz świetnie, dlatego dzisiaj to przetestujemy. Generalnie odcinek z poradnika z montowania, z replay moda pojawi się za dwa dni, dlatego bo no dzisiaj niestety nie dałem rady go zrobić. Potrzebowałem po prostu więcej czasu na zmontowanie go. Jak takie poradniki biorą trochę więcej czasu niż zmontowanie typowego bedwarsowego fil-, bedwarsowego filmu. Ta-, takowy film się pojawi za dwa dni, myślę, że w czwartek lub w piątek, coś takiego. Eee, no, a, a dzisiaj gramy sobie na Mineplayu, przetestujemy trochę te bedwarsy. Cyk. Cyk, cyk. Zobaczymy, jakie te hity są, bo jeszcze ich nie testowałem, a słyszałem, że są bardzo dobre. Że gra się tutaj wreszcie odpowiednio. Okej. Fajny hit był. Teraz. Okej. Aha, on spierdala, no dobra. Pytanie, czy on zna tą mapę i wie, gdzie pójść. Tak, on będzie chciał mnie wyrolować chyba, żeby pójść dookoła. Nie, czekaj, wrócił się to? Nie, tak, <laughs> tak myślałem właśnie. O! Fajnie, fajnie, fajne te hity są w sumie. Znaczy, nie są takie tragiczne jak na Coxcrafcie. Jest trochę knoka, trochę go nie ma. Zobaczymy teraz te fireball jumpy. Czy ja w ogóle nimi dolecę na przykład do, na tą wyspę diaksową? Zobaczmy. O kurde. Nice. Tak szczerze, zajebiście. Naprawdę zajebiście. Nie sądziłem, że aż tak wywalają. Fajnie, fajnie. No to, to mi się już podoba. To jest duży plus dla Mineplaya ode mnie. I co, mogę sobie teraz po fireball jumpować? Kurwa, to jest... Tak szczerze, bez kappy, te fireballe są normalnie lepsze niż w najlepszym okresie na Craftplayu. No na Craftplayu kiedyś były dobre fireball jump, później je zjebali strasznie. O, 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 o. No i zajebiście, nie no, tak szczerze, kurwa. To jest dobry serwer. Ja nie wiem, czy ja się kurwa nie prze... Eee, kurwa. Oj, mogłem nie jeść tego gapa. Albo mogłem jeść? O kurwa. Uuu, no co, już wygrana? Tak szybko? Tak szczerze, podobają mi się te Bedwarsy. Możliwe, że też dlatego, bo są inne mapy wreszcie. Wreszcie widzę coś innego niż te, wiecie, przeruchane coxcraftowe mapy. Następny serwer, który będę chciał sprawdzić, to będzie chyba A C M C, bo też słyszałem, że polepszyło się troszkę od ostatniego czasu, więc pewnie sobie go też sprawdzimy. Ale tak szczerze, jeśli już mam od razu teraz ocenić, to oceniłbym Fireball Jumpy na no takie dobre osiem na dziesięć. Myślę, że nawet pod dziewiątkę by to podchodziło. Nie cofa przy bridgingu. Hity są ok.
Jak hity są ok, no to tak naprawdę to jest jeden z lepszych serwerów, tylko teraz te T N T jumpy jeszcze sprawdzić. To jest dosyć ważne. Jedno T N T sobie zostawię, jakbym miał spaść. Tutaj cyk, cyk. Dobra. I tym T N T spróbowałbym na razie się podbić tam. Aha. Mhm. Czyli już widać lekki problem. Timingowanie tego wszystkiego. Okazuje się, że trochę tutaj trzeba inaczej to timeować niż, na, niż nawet na Coxcrafcie. Okej. Nie, tak szczerze, jak dobrze wytajmujesz i skoczysz trochę później, po prostu trzeba dłużej czekać, no to spoko jest ten T N T jump, tak szczerze. Spoko mnie wybił, normalnie. Może nie oceniłbym go na jakieś takie osiem, bardziej na takie siedem, bo jednak trzeba długo czekać, a to nie jest dobre w rozgrywce. Jak się próbuje szybko kogoś zabić, to jednak potrzebny jest ten szybki czas tego, y, tego odpalania T N T. Dlatego myślę, że to jest na minus. No ale tak T N T jumpy na siedem na dziesięć, fireballe na dziewięć na dziesięć, hitting powiedziałbym nawet dziewięć na dziesięć na luzie. Lagów też z tego co widzę nie ma, więc no myślę, że ten serwer może być na podium. Mogę w sumie do niego pójść tak. Oj, trochę straciłem rzeczy. Nie wiem, co on ma, to też jest dobre pytanie. Na pewno mózgu nie ma. A to T N T to tak postawiłem, <laughs> kurwa, daleko dosyć. Czekaj, co? Wypierdoliło go. No jest co. Czyli te T N T trochę działają jak na Coxcrafcie jednak, że, że jak stoisz, to twojego przeciwnika może wypierdolić tak dziwnie. Tego nie lubiłem na przykład, bo w ostatnim odcinku się strasznie wkurwiłem na to na Coxcrafcie, że właśnie takim T N T wybił do tyłu jakby dziwnie. Poczekam na niego. Cyk. O! Kurwa. Ten fa-, zauważyłem, o kurwa, czekaj. A nie, on, on spadł, okej. Zauważyłem, że te fireballe, jak się je wypuszcza z łapki, one mają lekkiego delaya, podobnie jak te na Coxcrafcie. Więc to może być jedynie problem tych, y, tych fireballi, że one nie są jakby wypuszczane w tym samym momencie, jak naciskacie. Jakby debounce time tych fireballi był trochę dłuższy. Dobra mapa, bo są spoko odległości między wyspami i na ukos, i stray, więc, więc fajnie, fajnie. Ten gościu chyba do mnie idzie strasznie wolnym tym speedbridge'em, z tego co widzę. Znaczy, on jest dosyć, dosyć taki... A nie, bo to jest ten taki... O Boże. Kolega tutaj robi tego speedbridge'a takiego, wiecie, do tyłu jakby, a nie tak na ukos. <laughs> Czyli w taki sposób. No, nie mogę mu pozwolić, żeby coś kupił. O! Nie no, te hity są zajebiste, kurwa. One są trochę jakby takie coxcraftowe niby, ale mają mniejszy ten delay. Zajebiście się na tym gra, naprawdę. Okej.
Co on jebie? Wywali go gdzie? <laughs> Tak myślałem właśnie, dobra. O! Blisko, kurwa, strasznie blisko ten fireball jump przeleciał koło mnie. Dobra, czy tu się da ladder clutchować? Nie da się. No i właśnie, dostałem hity. Co siema? <laughs> Elo mordo. O! Wypierdolaj! Dobra. Essa. To co, fireball jump, cyk i cyk. No nie no, to jest piękne, naprawdę. Tu się tak zajebiście gra teraz, yo. Wariaty, coś, coś pięknego. Cyk. Oj, żelazny set. Co? Co to kurwa było? A to było dziwne w pizdę. To było dziwne akurat. Aha, już wygrano? Jezus, ten MyPlay ma jeszcze gorszy poziom niż Coxcraft. To tutaj na minus dla, dla MyPlaya. Eee, czekaj, gdzie jest tu bed? A, tu beda w ogóle nie ma, okej, okej. Mi zawsze się strasznie podobały fireball jumpy zawsze na serwerach, więc dla mnie to jest raj na ziemi, naprawdę. A, co jest e, śmieszne albo nieśmieszne, e, nie mam z nimi żadnej współpracy, więc, więc no. Więc jakby ktoś teraz pomyślał, ej, Franek, pewnie znowu dostałeś współpracę i pierdolisz tutaj same dobre rzeczy. Nie, nie, nie dostałem współpracy. Mógłbym teraz wyzywać MyPlaya, jeśli byłby chujowy. No ale że nie jest chujowy, no to nie mam jak go wyzywać niestety. A chciałbym, <laughs> kurwa. On mnie nie widzi, czy jak? Psibo. O! Kurwa, co? Czekaj, co? Aha, musisz odczekać jedną sekundę przed kolejnym użyciem. No to jest takie spoko niby, bo nie da się grifować za bardzo, ale w tej sytuacji ja chciałem, wiecie, od razu fireball jumpa zrobić, a, a się nie dało. No to moglibyście akurat usunąć to, ten delay taki między fireball jumpami. Bo jednak czasami fajne są takie sekwencje fireball jumpowe, że robicie jeden po drugim. Syk, syk. Nie no, to jest tak przyjemnie tutaj grać. Okej, fireballa będzie rzucał, wiedziałem. Kto by się kurwa tego spodziewał? Na pewno nie ja. Na stówę. Spoko. Okej. To właśnie chciałem, żebyś był pierwszy tam. Teraz ja idę tutaj. O! O, kurwa, tak! Nie! Nie, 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 żeby to T N T mnie nie wyjebało teraz. Huh! Dobra, zajebiście.
O, dobra, kiciur. Zawału dostałem, ale naprawdę dobry block ladder clutch mi się udał. Yo, to było coś pięknego. Coś cudownego. Mam go chyba. O kurwa, nie no, to, to, to jest coś pięknego, jak to się kurwa gra. Te hity tak sprzyjają mojemu sposobowi walenia ludzi, w sensie walenia, zabijania. Coś pięknego. Ten niebieski chyba poszedł do mnie od drugiej strony, tak mi się wydaje. O, dobra. A nie, on tu siedzi? To jest ten? A nie, bo to są ulepszenia, dobra. Okej, on jest u Aqua teraz. A Aqua jest... Tutaj? Aha. A to on tak długo się z nim bawi, czy co on tam odpierdala? O kurwa! Ty, ty kurwo jebana. O! Mm? On wie, że ja tu idę? Wiedział, ale się tak dziwnie odwracał. Trochę długo. Trochę za wolno, byku, niestety się odwróciłeś. Okej, ja też sobie zjem refa, spoko. To pasuje. <laughs> No zjedz kolejnego, zjedz kolejnego, spoko. Mi to pasuje, naprawdę. Pobijmy się dłużej, spoko, sprawa, dla mnie git. Mi to pasuje. Wezmę sobie jeszcze jednego refa na wszelki wypadek. O kurwa, ty! Ale tu mnie, tu mnie dziwnie strasznie przeteleportowało. <laughs> To tak, tak nasza walka teraz będzie wyglądała. No dobra, spoko. Kurwa mać. No, no dobra. Musiałem to zrobić, trzymaj się, byku. Dobra, nie wiem, ile tutaj jest, czy czterdzieści osiem starczy? Chyba to nie starczy czterdzieści osiem. Wezmę sobie jeszcze trochę. A, git, sześćdziesiąt cztery będzie chyba gicior. Eee, czterdzieści osiem by starczyło na luzie. Na totalnym chillku. E, e, do widzenia? Do widzenia. Trochę za późno chyba. Dobra, gicior. No kurwa! Ej, czy, ej kurwa! Czemu mi cofnęło blok? To, to było kinda, kinda, kinda niemiłe bardzo. Bo mamy ten sam gear, ale teraz mamy trochę... A ja mam trochę lepiej. Aha, okej. Gościu totalnie nie ogarniał. Level up. <laughs> Kto mi jeszcze został? Niebieski tylko. Nie no, te areny są za, za łatwe. Musi być full osób na arenie, żebym się jakkolwiek spocił. Bo ja teraz to jest mi aż kurwa zimno, naprawdę. Cześć.
Dobra. O, e. Dobra, już myślałem, że mnie wycofa tak cały czas. Okej, czy on jednak się wraca na mida? Nie. On idzie w moją stronę. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk i cyk. Nie! Kurwa! Czy on spadł? Nie. Cze... Ja pierdolę. Nie no, ci gracze to są naprawdę łuposy. Tak szczerze wchodziłem na ten serwer z myślą, że będzie to dalej ten sam gówniany mineplay, a się okazało, że naprawdę mineplay glow upował nieźle. T N T jumpy dziewięć na dziesięć, może nie dziewięć na dziesięć, bo tam mówiłem, że siedem na dziesięć, bo trochę trzeba czekać jednak. Fireball jumpy myślę, że dobre dziewięć na dziesięć, nawet mógłbym powiedzieć dziesięć na dziesięć, według mnie idealne. Może trochę dalej, żeby wyrzucało nie tak wysoko. No i hity według mnie idealne. No serwer, tak oceniając, osiem i pół na dziesięć. Wiadomo, to jeszcze nie jest ideał. Mapy może są troszkę za duże, ale i tak mnie bardzo ciekawi, jak mineplay się rozwinie jeszcze bardziej, bo już jest naprawdę niesamowicie. Więc no ja was żegnam, dzięki za ten odcinek, trzymajcie się. Do następnego, a w następnym będzie poradnik, więc wyczekujcie. Nara!